Co mi, jeżeli zatruję, mogę się odtruć. Natomiast jeżeli pojawi goblina, dydek. O ja pierdolę, szki... Co? Dobra, panowie, skumajcie akcję. Ja wiem, że goła klata i tak dalej, natomiast wczoraj byłem na tych y, słupach wysokiego napięcia, na które nie wszedłem. I y, w dużym skrócie nietelegraficznym y, cholera poparzyło mnie słonecznie, na szczęście, nie, nie, nie elektrycznie. Co do Gothica, nie wiem kompletnie co robić dzisiaj, naprawdę. Odpaliłem, wróciłem świeżo co z pracy, mówię, no, zagrałbym coś Goticzka, nagrał.
Jest sprawiedliwie.
Mm, I tak, kompletnie nie wiem co robić. Jakie questy popsute, jedno popsute, to jakieś zioła. Zioła mogę zrobić teraz. Co dalej? Czeladnik. Nie wiem, no tak naprawdę nie wiem. Joe. Nie, mo- nie mogę za dużo questów zrobić.
Mój mąż uważa inaczej.
Broń mam jaką mam. Tutaj potrzebuję dwadzieścia dwa siły, no to niewykonalne na razie, czekaj.
Tego zatrzymać dla siebie.
Level za tysiąc expa.
Tajemnica, o której
No nie wiem, nie wiem, panowie, nie wiem.
Czego jej? Mój mąż uważa inaczej.
Ten zasięg ma nawet mniejsza broń, co? Chyba zostaję przy tym, co mam aktualnie w takim układzie.
Ktoś musi. To przecież okropne.
No i co, idziemy robić jakieś... Cokolwiek się napatoczy pod rękę.
Przecież okropne.
Jakieś questy. No szybko próbuję sobie przypomnieć.
Niczego jej już nie powiem.
I co do tych crashy, no w ogóle mikrofon trochę za blisko miałem. Co do tych crashy, to chyba problemem będzie tutaj, nie jeszcze tak nie wiem na sto procent, ale problemem jest wersja Directa jedenaście, którą posiadam. W sensie moda do Directa jedenaście. To się wszystko ogarnie. Na tę chwilę będę kombinować. No znaleźć przede wszystkim muszę tą kompatybilną, bo już w momencie, kiedy uruchamiam grę, pokazuje mi, że it's very likely it's gonna crash. Czyli no, prawdopodobieństwo jest spore.
Mój mąż uważa inaczej.
Czekaj, tutaj... Ja te miksturki mogę chyba, w sensie roślinki znaleźć.
Tajemnica, o której wszyscy... Będzie jeszcze gorzej.
A to jest dosyć nudny quest.
Niczego jej już nie powiem.
Także. No i co będę robił, to zapisywał codzienne backupy.
Sama tego nie
O ja pierdolę. Ty, ja nic nie jestem w stanie zabić w takim układzie.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Jedna bestia mniej.
Ja pierdolę.
Z tobą bestia.
Załatwione.
Rzucili się. Ty, no krwiopijców bym i tak nie zabił solo. O, jakie to w ogóle duże jest. Przypomniałem sobie, że nie zrobiłem jeszcze tutaj questa. W sensie, no, w, w elementu questa. Co ta polna bestia taka mała?
Jedna bestia mniej.
One są tak... Czaicie, że ten model jest pomniejszony? One nie są równe chyba. W każdym razie, tutaj yy, wątek... Wątek Quest magów wody. Wątku magów. Co ja pierdolę. No po prostu odnalezienie ornamentu. Czyli tak, dałem twój list, dostajemy expo.
Da nie. Szuto i znalazł T.
Szukasz czegoś, on mi tu mówi, że ornamentu, czyli kawałku klucza do, o, do portalu, który to portal stanowi ornament. A w ogóle ciekawe, bo tym razem nie zbugowało Kawalorna i proszę zauważyć, normalnie on stoi tutaj na golasa w portkach. Tylko i wyłącznie. A w tym momencie nie jest zabugowany. Ma ubranie wodnego kręgu, czyli coś zrobiłem poprawnie. Alright.
Hej! Uruchomił. W takim razie wieśniacy powiedzieli, że ktoś już kręcił. Nagle znikąd farmerzy przeszuk.
Alright, to pójdę i odzyskam. Tylko, żeby odzyskać teraz ornament, trzeba być przynajmniej obywatelem miasta, co jest spoko, później będę. Na razie muszę skupić się na tym, żeby... Ja tak postaram się, oczywiście jeżeli to możliwe, wyczyścić w stu procentach yy, Khorinis. Naprawdę, wszystko co się da znaleźć, znajdę, jakieś bonusy, pierdoły, ta postać będzie no po prostu jak ja wyglądać, będzie do, dojebana. Nie boję się tego słowa użyć, bo wiecie o co chodzi. Szrat. Ja ciebie znam. No nie bójmy się użyć. O, jest skóra wilka potrzebna do questa. Właśnie. Jeszcze dwie skóry wilka, które wiem gdzie się mniej więcej znajdują, bo on chciał pół tuzina i mamy zaliczony quest Bospera. Także petarda. A ja wracam z powrotem, tym razem na pewno idę do Kotliny, a nie, że pierdolę, że idę, także see you i na sekund. I Kawalorn teraz jest przy kręgach. Pojawiło mi tutaj czarne gobliny. Znaczy ja wiem, że to wynika z returninga i tutaj zmiana returningowa. Natomiast wiecie, że te czarne gobliny mnie one-shotują no mniej więcej tak do poziomu końcówki pierwszego rozdziału. Dosłownie one-shotują. To co ja mam tu zrobić? Za każdym razem teoretycznie mogę pobiec z tym ścierwem do Xardasa, a i tak muszę pójść do Xardasa, no właśnie. Bo tu zdaje się będzie opcja A, porozmawianie o tabliczce mnożenia, dostaniemy expo. B, porozmawianie... A nie, przepraszam, najpierw wypada pójść do Lestera w takim układzie. Bo jeśli spotkamy Lestera, mamy możliwość odesłania go do Xardasa i później zaczepienie Xardasa o tym, że Lester wrócił, co powinno nam dać znowu trochę expa. Tak, no sporo pierdolenia i robienia, że tak powiem, wszystkiego idealnie, no ale ja jestem, jeżeli chodzi o tę gierkę, no myślę, że mogę tak powiedzieć, to jestem, kurczę, e, jak to się mówi, tak fajnie, nie completionist, nie, że gość, który kończy, tylko jak to się mówi?
Czekaj se przypomnę. Jak to się mówi, jak ktoś gierkę robi na sto procent. Nie Theory Crafter? Power Gamer, o. Dosłownie, Gothica to mogę Power Gaming robić w Gothicu. To były młode polne bestie, ja myślałem, że to były normalne, dlatego byłbym w stanie wtedy to wyczyścić. Trochę jestem pajac. Ale o wiele wygodniej się czyści tym y, pierwszym poziomem walki bronią. A nie, że tak powiem, bez poziomu. Bo teraz to jest walka, no, da się stagerować potwory. I więcej nic nie trzeba. Tu do końca gry co musisz robić, bo Gothic ma dosyć prosty system walki. Napierdalasz w taki sposób, aby potwór nie mógł oddać tobie. Nie zawsze się tak da, ale powiedzmy, że taka jest złota zasada. Tu gdzieś wilk był wcześniej. Młody. Który mnie zagryzł. Okien. O, już teraz nie jest taki. Tylko też zasięg broni jest istotny. Na całe szczęście późniejsze bronie jednoręczne są tak długie.
Jedna bestia mniej.
W zasadzie jak dwuręczne. W ogóle to jest popierdolone też. Różnica między bronią dwuręczną a jednoręczną to jest dwadzieścia range'a, rozumiem? dwadzieścia range'a. No powiedzmy tutaj sto, a tu masz... Yy, czekaj, bo to dwuręczna. Tu masz siedemdziesiąt, nie? A tutaj sto. No to trzydzieści, ale to jest dosyć krótka broń mająca siedemdziesiąt. Późniejsze mają jednoręczne sto dwadzieścia. Czyli no niezbalansowane, powiedziałbym. Nie, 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 gra nie nagradza, kiedy wybierzesz jednak walkę bronią. Ja pierdolę. Zdecydowanie nie nagradza gracza, który wybierze walkę bronią dwuręczną, mimo że bronie są fajne, ładnie wyglądają i tak dalej. To jednak same animacje są wolniejsze, a więc zwyczajnie D P S również mniejszy, co ciekawe. Zdecydowanie łatwiej jest spamować proste ataki bronią jednoręczną. Szczególnie, że tu dochodzi fakt, nie zawsze wejdzie kryt, więc zdecydowanie D P S-owanie jest lepsze. Po prostu częściej będą wchodziły kryty, to też częściej będzie wchodził ten, nazwijmy, crit damage. Może to się później wyrównuje w late game. Ja nie wiem, jakie w returningu bronie są później. Ale zakładam, że tak samo <laughs> chujowe dwuręczne jak na początku, tak i na końcu. Dobra. I tutaj. I tutaj. A nie wiem, czy te dialogi w ogóle muszę... Aha, muszę, bo to też bractwo się wtedy... O, co możesz powiedzieć o pobliskich terenach?
O. I dopiero teraz go wyślę do Xardasa.
No, tak jak mówiłem, słuchanie moich rad.
No i to jest sto expa, które dostaliśmy za to, że jednak weszliśmy do miasta jego sposobem. Jaki on by nie był. Tam wjechało sto expa, teraz wjechało sto, może być. Oczywiście ja już później nie będę się tak bawił. Takie stuprocentowe power, power farmienie expa, ale early można się bawić. Ja pierdolę! Wiecie, co muszę zrobić? Muszę ich zsynchronizować. Nie, nie da się zsynchronizować. Oficjalnie to jest... Muszą mnie atakować w tym samym czasie. Bo inaczej pierdolne. O, pomoże mi. Dobra, troszkę szkoda.
Dobra robota! Jedna bestia mniej!
Szkoda, bo jak zabiję mi N P C potwora, no wiadomo, nie dostaję expa, expa i tak dostałbym całe gówno. Ale to mi nie nabija licznika potworów, a będą potrzebne ze względu na to, że później chcesz dołączyć do gildii łowców, to musisz mieć chyba dwieście potworów wybitych. A to wszystko się liczy, nawet takie ścierwa, nawet chrząszcze. O, znowu krwiopijcy, a pierdolę. I krwiopijcy w returningu są broken. To? Nie zatruł mnie, czajcie to. Normalnie jak się zatruje krwiopijca, to trucizna nie ma określonego czasu. Truje aż nie... Za... Z tego, co mi się wydaje, może gdzieś tam błędne informacje mam. Ale dosłownie truje, aż nie zakatruję. Także trochę to jest... To ja nie wiem w ogóle, czy oni taką mechanikę chcieli, czy to jakieś zabugowane jest. Coś mi się nie wierzy, że chłopy wpadły na genialny plan. O, zróbmy tak, żeby tysiąc H P zabijało, zabierało, przepraszam, albo i dziesięć tysięcy. No nie wiem. I szczególnie, że ta trucizna jest w najsłabszych potworach tak naprawdę. Jaki to ma sens? Co jest? No. I w tym momencie, no, spamowałem, jak było widać, w miarę sensownie, ale można spamować, jeżeli masz dłuższą broń, to wtedy możesz spamować, no już prawie wszystkie potwory w grze. Bo dystans robi robotę. Tutaj jest sarkofag i jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jest opcja pierwsza, pojawi mi yy, goblina. Opcja druga, zatruje mnie. Co mi, jeżeli zatruje, mogę się odtruć. Natomiast jeżeli pojawi goblina, dydek.
O ja pierdolę, szki... Co? Ko? A czemu szkielety pojawiło? Co, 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 co? I zetnie gierkę pewnie, nie? No nie. Jeszcze raz spróbuję. Jolo. Tylko no... Trutkę mnie da... No co? <laughs> Może być. Coś oni zmienili w tym returningu. jeden trzy dwa. Być może dlatego, że ja pułapek nie wyłączyłem i się tak jakby dublują, bo jest setting w tym momencie pułapki włączone. Yy, plus rzeźnik, nie wiem. Normalnie jak wyłączysz pułapki, to mimo wszystko takie jakieś potwory z, ze skrzyń, które są zrobione niezależnie od ustawień, żeby coś się spełniło, no zwyczajnie byłoby o połowę mniej. Tak, muszę wyłączyć później, bo już mnie to zaczyna... Pierwsza skrzynka i zdublowało szkielety. Ale I guess returning. Co tam w ogóle było? Pas straży. O, takie coś. Ja sobie pozostawiam to, statystyki żałosne. I teraz tak.
Mag wody odkrył portal prowadzący do nieznanej dotąd części wyspy.
To ciekawe. Zgłoś się do mnie, gdy tylko może ukryto.
Mag wody? Dobra, gdzie dokładnie jest oko? Ja te dialogi po prostu skipnę. Aha, i jeszcze coś. Właśnie, próba. Ustawienia gry. Grafiki, co? To gdzie to jest? Bro, a animowane okna? Nie ma takiego ustawienia? Bo chciałem szybciej dialogi skipować. No, ale może jestem przygłupi i nie ma. Albo nie, nieważne.
Hej, ty!
Jestem po prostu za głupi.
O...
Tu skip.
Byłem w mieście.
Udało ci się poroz...
Nie, nie chcą mnie dopuścić przed...
Głupcy. Gdyby nie było, może to trochę moralnie, gdybyś był magiem.
Co zrobimy później?
Więc... Gdzie mogę...
Jeśli chcesz kupić broń... A...
O!
Co mi możesz powiedzieć?
Sądziłem, że to ja... Nie udało mi się do... Weź ją jej...
Gdzie my w...
Mówiłem ci, odbu...
Przecież...
No i dobra, jest to expa. Co ciekawe, nie pojawił się tutaj Lester. Nie wiem dlaczego. Myślałem, że on od razu się, że tak powiem, skipuje, pyk, pyk po tym dialogu. Widocznie może później, może... Nie wiem tak naprawdę. Może trzeba byłoby się przespać. Ale jest git. Jest poziom trzeci. pięćset expa do poziomu czwartego. Nie wiem co dalej, cholera. Tu gdzieś tylko smoczy korzeń potrzebuję, bo resztę już mam ziół. No, goblinie jagody stąd też zbiorę.
Aha, szczury. Jako że nie wiem, ile im odbieram bez... O ja pierdoli. Na hita. Teraz pytanie, czy z mele padałyby na hita. Zaraz się okaże. A, patrzcie, chrząszcze nie nabijają licznika. Dobra. To też trochę popłynąłem, bo ja myślałem, że zabicie chrząszcza powoduje yy, nabicie. Chociaż nie, mi się po prostu licznik potworów zbugował. On się zawsze buguje w tej wersji. Po iluś tam potworkach. Także pyk. O, i tego wytestujemy, czy ja mu coś robię. Czekaj, save. Co ciekawe, podkreślam, nie skraszowało dzisiaj gierki. A on spożywa. O, nie jest źle, jakiś tam damage już powoli wchodzi. Kretoszczury. O, tutaj może być riski. Podjazd do dwóch naraz. W sensie bless R N G. Co by tu zjeść? Mięcho. Ty. Ty, ja mu nic nie siadłem kryta. O co chodzi? Gościu, jaka jest szansa? Ach, trzydzieści procent, nie? Szansa zero procent. O, i teraz mi ścięło Gothica, w końcu. Próba numer dwa po... Nie, to nie ten save. Próba po, po pierwszym crashu. Jeszcze jedna próba. Zabicia kretoszczurów. No musi kryt siąść, nie ma innej opcji. Ja pierdolę, co? Ja muszę go zbejtować na atak. A. W ogóle co za dobre A I ma. On czeka, w momencie kiedy ja wykonuję atak albo odskakuję, dopiero wtedy atakuje mnie. To nie jest głupie. Walim się. Dobra, to jest wilk z Gothica trójki, tylko spamować potrafi. No, a zaraz widzi-, widzimy się u Zurisa. Z miksturkami, z zielami. A zębate ziele mam? <gasps> Zębatego ziela nie mam.
Każdy już o tym wie.
A chyba ten dialog wcześniej...
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Aha, już rozmawiałem. Ponieważ ten dialog tutaj u Zurisa powoduje, że spełnią się te rośliny.
Słyszałam.
Normalnie przed dialogiem ich nie ma. Kiedy pytamy go, gdzie Konstantino zbiera te rośliny, one magicznie się pojawiają. No i to jest ważne, bo bez tego trzeba po prostu więcej biegać.
No szej.
Jeśli chodzi o te rośliny...
Jeżeli sam nie potrafisz sobie z tym poradzić...
Bro.
Rozumiem.
Bro. To czego mi brakuje? To mam, to mam. Zębatę mam. Rde... Aha. Czegoś nie mam. Korzeń leczniczy mam, prawda? Nie mam na manę roślinki. Tej takiej największej na manę. I szczerze nie wiem, gdzie ona może się znajdować tak na szybko.